Okej, widzę, że Daria się tutaj z nami łączy. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj właśnie będziemy mówić o pielęgnacji stóp, o tym, jak dbamy. Właśnie pytanie, dziewczyny, do Was, jak dbacie o swoje stopy, bo wiem, że większość nas, kobiet, dba o swoje stopy z reguły latem, ponieważ chodzimy w sandałkach, w szpilkach, w odkrytych, że tak powiem, butach i o te stopy wtedy dbamy znacznie więcej, no bo te stopy ktoś nam może zobaczyć. A jak jest zimą, czy też tak dbacie o swoje stopy? Ponieważ słuchajcie, no nawet zimą te nasze stopy robią się suche, szorstkie i one też potrzebują odpowiedniej pielęgnacji. I dzisiaj powiem Wam o takich 5 krótkich krokach, jak zadbać o swoje stopy. Was poproszę też o to, żebyście może na czacie się podzieliły, czy dbacie i jak dbacie zimą o swoje stopy, czy zwracacie w ogóle na to uwagę. Słuchajcie, pierwszą rzeczą, takim pierwszym krokiem, żeby zadbać o swoje stopy, no to trzeba zrobić kąpiel takich stóp. I kąpiel stóp, słuchajcie, nie tylko relaksuje nas, ale także sprzyja zachowaniu takiego ładnego wyglądu stopom, nadaje. I do ciepłej wody, najlepiej sobie właśnie teraz, słuchajcie, jest taka zimowa pora, mamy stopy zimne, ja często mam zmarznięte stopy i lubię sobie właśnie robić takie kąpiele. Do miski nalać sobie ciepłej wody, wsypać kilka łyżek soli, może być do kąpieli stóp, może być nawet to zwykła sól kuchenna. I także warto dodać do takiej kąpieli kilka kropelek olejku lawendowego, który nas ładnie, fajnie zrelaksuje, da nam takie fajne wyciszenie. No i to wszystko, słuchajcie, trzeba wymieszać. Wymieszamy, zanurzamy stopy na minimum 10 minut, żeby te stopy nam się dobrze odmoczyły, wszystkie, że tak powiem, twarde miejsca, suche, przesuszone, zrogowaciałe naskórek, żeby ładnie nam się odmoczył. No i tutaj, jeżeli, słuchajcie, jeżeli chce ktoś bardziej zadbać o te swoje stopy, no to zachęcam, żeby zakupić sobie hydromasażer. Ja też polecam, słuchajcie, jeżeli robicie sobie kąpiel stóp, żeby zgasić sobie światło, zapalić sobie świeczkę, włączyć sobie relaksującą muzykę. Słuchajcie, to mega odpręża, nawet taka kąpiel stóp. Ja często stosuję to przy kąpieli całego ciała, do wanny, wlewając właśnie wody, robiąc sobie piany, światło. To wszystko sprzyja temu, żeby się zrelaksować. I te nasze stopy Muszą być też ładnie tutaj odmoczone w tej wodzie, minimum 10-15 minut, żeby zrobić sobie taki spa dla swoich stóp. Kolejnym krokiem, słuchajcie, jak już zrobimy sobie tą kąpiel, zrelaksujemy się, no to trzeba usunąć zrogowaciałe fragmenty na stopach, czyli wszystkie te miejsca, które mamy szorstkie, suche, czy nawet gdzieniegdzie są spękane. I czym to najlepiej robić? Słuchajcie, najlepiej na sucho oczywiście, stopy osuszamy, zrobić to tarką. Mamy w ofercie Oriflame, mamy tarki, mamy pilniki do stóp, które świetnie sobie radzą z takim zrogowaciałym naskórkiem. I usuwamy wszystkie te miejsca takie zrogowaciałe, takie nagniotki. Z reguły pojawiają się one na piętach, prawie u każdego, na poduszce pod pierwszym palcem, czyli tym dużym, czy z boku, wszędzie, gdzie są takie twarde miejsca, czy właśnie taki zrogowaciały naskórek, tam trzeba tą tareczką ładnie usunąć tą martwą skórę. Jak ładnie sobie tutaj zetrzesz, no to wtedy zachęcam, żeby po tej tarce czy pilniku nałożyć sobie skrab. Skrab do stóp, polecam. Ja słuchajcie, kiedyś w ogóle nie używałam tego, uważałam, że to jest zbędne, a skraby, słuchajcie, bardzo do stóp, bardzo ładnie wygładzają tę skórę stóp, stopy stają się takie mięciutkie, takie gładziutkie. Dodatkowo nasze też peelingi, właśnie te skraby do stóp, mają takie właściwości fajne, nawilżające, więc te stopy nie są wysuszone, także koniecznie po usunięciu oczywiście można sobie opłukać, tak, jeżeli tą tarką zetrzemy ten zrogowaciały naskórek, to nakładamy sobie skrab do stóp i oczywiście też ten skrab po chwili zmywamy, tak, ładnie wmasować wszystkie takie suche miejsca w całą generalnie stopę i później zmyć wodą i dobrze osuszyć. Trzecim krokiem jest nawilżenie stóp. Dziewczyny, nie wiem, czy tutaj w komentarze, czy piszecie w ogóle, jak dbacie o swoje stopy, bo jestem ciekawa. A Daria pisze, że zimą dba w celu rozgrzania, woda z solą magnezową albo z olejkiem, tak, ale fakt rzadziej niż latem. Tak, można nasz olejek imbirowy z Oriflame też zastosować do kąpieli stóp, super. Okej, trzeci krok to nawilżenie właśnie stóp. Słuchajcie, Nasze stopy po tej całej kąpieli, po tym złuszczeniu potrzebują nawilżenia, które zapobiega głównie pękaniu skóry i tutaj tak naprawdę mamy mnóstwo kremów, które ładnie nam nawilżą skórę wysuszoną na stopach. I tutaj, słuchajcie, bo też mamy poza kremami, są też różne maski i jeżeli się zastanawiacie, co lepiej działa, czy co używać, słuchajcie, to maski są silniejsze, maski do stóp oczywiście są silniejsze, bardziej nawilżające, taka to jest intensywne tak naprawdę nawilżenie niż krem. Krem też sobie świetnie radzi, ale jeżeli masz na przykład bardzo spękane pięty, spękane stopy, masz, że tak powiem, w strasznym stanie swoje stopy, że ja to mówię, w pościeli haczysz się o swoją pościel, no to tutaj zachęcam Cię, żeby zainwestować sobie w maseczkę do stóp, bo ona silnie nawilża. Jeżeli nie masz takich, że tak powiem, strasznych stóp, możesz użyć kremów. Krem polecam, mamy z serii Fit Up, krem z mocznikiem. Mocznik ma właściwości zmiękczające i też bardzo ładnie nawilża. Można go zastosować. I teraz, kiedy najlepiej nawilżać stopy? Słuchajcie, ja rekomenduję Wam, żeby stopy nawilżać wieczorem przed snem. Bardzo dobrze nałożyć krem na całe stopy i tutaj zachęcam, żeby konsystencja kremu, który dobierzecie do stóp, żeby był gęsty. I nakładamy sobie na stopy, czekamy, aż chwilkę nam ten krem się ładnie wchłonie w te stopy. A uwierzcie mi, jeżeli zrobicie pilnikiem czy tarką, złuszczycie martwy naskórek, zrobicie jeszcze skrab, to ten krem wejdzie, że tak powiem, w głębsze warstwy skóry i bardziej się nawilży. I tutaj nakładacie ten krem, czekacie, aż chwilkę się wchłonie i koniecznie przed snem, dziewczyny, nakładamy skarpetki bawełniane, takie najlepiej bezuciskowe, żeby w nocy nam nie przeszkadzały, ponieważ jeżeli nie nałożycie kremu do, nie, przepraszam, skarpetek na krem, no to niestety całe to wszystko, te kremy i ta maska, niestety, ale wszystko wytrzecie w pościel. Dlatego te skarpetki są bardzo ważne i bawełniane, bo bawełniane będą dobrze oddychały. Jeżeli użyjecie jakichś innych domieszek skarpetek, no to niestety, ale tutaj mogą się te stopy nam bardziej spocić, nie? Jeżeli na przykład właśnie tutaj masz tendencję do pocenia nadmiernego się stóp, to polecam Ci kremy antyperspiracyjne. Mamy też je w ofercie. Obecnie za przesyłeczkę można sobie wybrać taki krem. On jest antyperspiracyjny, czyli też zapobiega nieprzyjemnemu zapachowi stóp.
Czwartym krokiem, jeśli chodzi o pielęgnację stóp, to przytnij i pomaluj paznokcie. Słuchajcie, zbyt długie paznokcie u stóp no nie wyglądają niestety jakoś efektywnie, nie wyglądają ładnie i bardziej odstraszają niż przyciągają. No i tutaj, jeżeli obcinacie, każdy obcina, jak obcinasz paznokcie u stóp, to koniecznie obcinaj je na prosto, co zapobiegnie wrastaniu się tym paznokciom, tak? Jeżeli obcinasz na okrągło, to zachęcam Cię, żeby mimo wszystko u stóp obcinać na wprost, bo często paznokcie u stóp mają tendencję do wrastania się, jest to bardzo nieprzyjemne. Najlepiej też pozostawić taki mały, cienki paseczek z białą końcówką, tak? Jak mamy na przykład przy paznokciach taką końcóweczkę sobie zostawiamy, to u stóp też, żeby one za krótko też nie były obcięte, żeby poduszki tutaj, żeby pod tym paznokciem nas nic nie bolało. Można pilniczkiem sobie nadać krawędziom taki lekko kolisty kształt, żeby też nam to nie przeszkadzało, ale zachęcam, żeby jednak na wprost. No i tutaj, jeżeli chcecie mieć, to moja koleżanka mówi, apetyczne stopy czy dłonie, tak, to warto pomalować je lakierem. No i tutaj, jeżeli używacie lakieru do paznokci i na stopy go używacie, to zachęcam, żeby zanim nałożycie kolor na te paznokcie, to nałożyć taką emalię bazową. Emalia bazowa chroni przed przebarwieniem paznokcia na kolor lakieru, potem dopiero nakładamy lakier i jeszcze, żeby utrzymać efekt tych pomalowanych paznokci, to warto nałożyć lakier nawierzchniowy. Wiem, że latem większość osób maluje te paznokcie. Możecie się dziewczyny podzielić, czy wy zimą sobie malujecie paznokcie u stóp, bo ja z reguły, jeżeli maluję, to tylko latem, zimą raczej nie maluję, no bo nigdzie ich nie pokazuję. No i tutaj to jest taki czwarty krok, jak zadbać o te swoje paznokcie od stóp. I piąty krok, zadbaj o przyjemny zapach. Słuchajcie, bardzo często można właśnie gdzieś tam spotkać, że komuś, no niestety, ale wydobywa się ten nieprzyjemny zapach i z reguły to są właśnie stopy. I słuchajcie, wynika to nie zawsze z higieny, czy z braku higieny, ale często na przykład z obuwia nieodpowiedniego, czy właśnie z nieodpowiednich skarpetek, słuchajcie.
Dziewczyny, napiszcie mi, czy używacie bawełnianych skarpetek, czy używacie jakichś innych. No ja osobiście, jeśli chodzi o bieliznę, to zawsze staram się, żeby były bawełniane. Pamiętajcie, bawełna ładnie nam oddycha, stopy się tak nie pocą, dlatego ja tutaj rekomenduję, żeby te skarpetki jednak bawełniane. Obuwie też warto kupić już troszeczkę lepszej jakości, bo wiadomo, że te gorszej jakości też mogą różne być zapachy nieprzyjemne, natomiast jeżeli masz na przykład problem z nieprzyjemnym zapachem stóp, no to tutaj można sobie zainwestować w wkładki do butów, są takie neutralizujące zapach, albo można tutaj od nas z Oriflame sobie talk do stóp wsypać, słuchajcie, do butów i też nieprzyjemny zapach czy wilgoć wyciąga i te stopy nie pocą nam się tak bardzo, ale jeżeli na przykład masz po prostu taką tendencję, że te twoje stopy się tak pocą, to warto zainwestować w dezodorant do stóp, taki antyperspiracyjny. Mamy oczywiście w Oriflame taki dezodorant, spsikujesz na gołe stopy, można na przykład do butów sobie też ten dezodorant psiknąć. Te dezodoranty z reguły mają taki orzeźwiający efekt, taki chłodzący, bardzo przyjemny. No i tutaj warto wybrać sobie co dla Ciebie, tak? W zależności jaki masz tutaj, jaki masz na przykład problemy, tak? Z nieprzyjemnym zapachem. Widzę, ktoś tutaj, Ilonka pisze, że tylko i wyłącznie bawełniane skarpetki, rozumiem. No i dziewczyny, słuchajcie, jeśli chodzi o te kroki, to byłoby na tyle tutaj, jeśli chodzi o te stopy. I zachęcam Was, jeżeli będziecie miały jakieś pytania, to zawsze możecie tutaj się do mnie zgłosić, czy do osoby, która Cię wprowadziła, żeby doradzić. Jeżeli nie wiecie, co dla siebie, no to warto właśnie porozmawiać tutaj ze mną, czy z osobą, która Cię wprowadziła, żeby doradziła Ci, jakie produkty będą dla Ciebie najlepsze. Albo możesz sobie zajrzeć na naszą stronę oriflame.pl i tam też poczytać sobie o produktach, jakie mają działanie, na co służą, żeby dobrać dla siebie odpowiedni, tak, produkt, bo na jednego może działać, na drugiego nie. Słuchajcie, ja Wam już bardzo dziękuję za dzisiejszą obecność. To by było na tyle, jeśli chodzi o stopy. Także pamiętajcie, że nie tylko latem dbamy, gdzie te stopy są widoczne, ale zimą również warto zadbać, ponieważ później, jeżeli przychodzi właśnie ta wiosna i to lato, to te stopy są w takim stanie, że zanim doprowadzimy je do odpowiedniego stanu, to ten czas troszeczkę upłynie. A druga kwestia jest taka, że można zaoszczędzić na wizytach u kosmetyczki, robiąc sobie właśnie takie systematyczne pielęgnacje stóp w zaciszu domowym i do tego Was zachęcam. Także ja Wam bardzo dziękuję, życzę Wam, dziewczyny, miłego wieczoru i do zobaczenia na kolejnych spotkaniach.